Nie od dzisiaj wiadomo, że porty tudzież wersje gier na komputery osobiste są lepsze niż wersje konsolowe. Powód jest prosty, komputery nie posiadają architektury zamkniętej, możemy wymieniać jego komponenty co jakiś czas, a wiadomo, że technologia cały czas idzie do przodu. Konsola przez cały czas swojego życia jest w zasadzie taka sama. Postanowiłem dokonać rzeczy bardzo trudnej. Znaleźć dziesięć gier konsolowych, które są lepsze niż wersje pecetowe. Aby było jeszcze trudniej, postanowiłem wybrać te gry na konsolę piątej generacji. Czy były w ogóle takie tytuły? Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Mycielski, a to dziesięć gier na konsolę piątej generacji, które hmm, subiektywnie były lepsze niż wersje pecetowe. Zapraszam. Zanim przejdziemy dalej, kilka istotnych założeń. Muszą to być gry, które również pojawiły się na pecetach, które wyglądają lepiej. Nie chodzi o to, aby działały szybciej, bo to się nie wydarzy. Czy będą wyglądać ładniej, to też jest dość subiektywnym określeniem. Będą to gry, które będą bardziej zaawansowane technicznie, ale niekoniecznie faktycznie wyglądające ładniej. Bo wiadomo, gry z konsol działały w niższej rozdzielczości i mniejszym klatkażu. Nie chodzi też o gry, które wyciskają wszystko z konsol i stanowią czasami technologiczny majstersztyk, jak na przykład Resident Evil dwa na Nintendo sześćdziesiąt cztery.
Wolfenstein trzy D na konsolę trzy D O.
Absolutny klasyk i hit na pecetach. Pierwsze prawdziwe granie oczami. Chyba nie ma gracza, który by nie znał klasycznego Wolfensteina trzy D. Może nie każdy grał, ale pewnie każdy wie, jak wyglądał. Id Software dzięki genialności Johna Carmacka zapoczątkowała nowy gatunek gier. F P S-y. Gra dzięki płynnemu przesuwaniu i dowolnemu ruchowi w przestrzeni trzy D wprowadziła zupełnie nowy sposób rozgrywki. Nic dziwnego, że grę przeportowano na sporo kolejnych sprzętów. Czasami wychodziło lepiej, czasami gorzej. Próbowano zbliżyć się do wersji pecetowej jak tylko się da, bo ta wersja była zdecydowanie najlepsza. I tutaj zdecydowanie wyróżnia się wersja na Atari Jaguar, ale wciąż nie była lepsza od oryginału z pecetów. Jednakże jest jedna wersja, która przewyższała nawet wersje pecetowe. Jest to Wolfenstein trzy D na konsolę trzy D O. Przede wszystkim wszystko w grze przygotowano od nowa. Nowe sprite'y, nowe tekstury, nowy interfejs. Była też nowa muzyka w formie audio, przy której muzyka z pecetów brzmiała jak żałosne pierdzenie kataryniarza. To, czego nie było w wersji trzy D O, to tego, że postacie nie miały przygotowanych sprite'ów pokazujących Niemców od tyłu. Oznaczało to, że nie można było ich zajść od pleców, tutaj zawsze byli zwróceni w kierunku gracza. To dorzucało na trzy D O trochę wyższy poziom trudności. W odróżnieniu od innych wersji konsolowych, ta też nie posiadała cenzury. Nadal pruło się do psów, a austriacki akwarelista posiadał swój charakterystyczny wąs. Nie zabrakło nowych przeciwników i nowych broni. Dodatkowo ta wersja zawierała nowe epizody z całkowicie nowymi mapami. Ogólnie, choć to najlepszy Wolf, to ciężko go polecić, ale raczej chodzi o to, że każdego Wolfa ciężko dzisiaj polecić. Tytuł jest archaiczny i już nie bawi jak kiedyś, ale jeśli już zagrać, to w najlepszego. Tego na trzy D O.
Fade to Black na konsolę PlayStation.
Fade to Black to druga część gry Flashback. Tak, wiem, że był Flashback dwa, ale prawidłowym sequelem jest Fade to Black, niezależnie co tam Microids bełkocze. Gra zaczyna się dokładnie tam, gdzie kończyła się część pierwsza. Konrada w kapsule wystrzelonego w kosmos ponownie łapią zmiennokształtne morfy i umieszczają go w celi na swoim statku. Fade to Black jest ciekawym tytułem z kilku powodów. Była to jedna, jeśli nie pierwsza gra z gatunku T P P. Do odwzorowania ruchów Konrada, aby były tak zajebiste jak we Flashbacku, zastosowano motion capture, no ale i tak nie były. Sterowanie na P C to koszmar, głównie z tego powodu, że nie było na czym się oprzeć i wszystko było wymyślane pierwszy raz. Dopiero wydany rok później Tomb Raider pokaże, jak się powinno to robić, ale mimo to tytuł był na swoje czasy całkiem niezły i wyjątkowo zaawansowany. Grafika trzy D była pozbawiona niemal tekstur, aby zapewnić w miarę rozsądny klatkaż na renderowaniu software'owym, co i tak się średnio udawało. No i tutaj wjeżdża wersja z PlayStation. Po pierwsze, bardziej intuicyjne sterowanie na padzie. Już nie musiałeś zastanawiać się kilka chwil, jak się robiło to czy tamto. Pad te wszystkie operacje upraszczał, ale najważniejsze jest to, że gra została oteksturowana. To jest największa zmiana. Choć obie wersje dzieli niecały rok, widać, jak technologia galopowała. PlayStation bez problemu radziła sobie z tym, przy czym P C rok wcześniej się krztusił i bardzo dobrze. Dodatkowym, dość dyskusyjnym atutem jest to, że gra doczekała się kilku ekstra filmików bardziej objaśniających fabułę, ale to raczej mała pociecha. Ogólnie granie w wersję na PlayStation jeden jest o wiele przyjemniejsze. Gra wygląda całkiem nieźle i w porównaniu z P C-tem widać tutaj wyraźny krok naprzód. Poziom trudności też bardziej zoptymalizowano, bo przy wersji P C-towej można się czasami popłakać. Lubię Flashbacka i lubię Fade to Black, więc warto zagrać, ale zdecydowanie polecam wersję z PlayStation jeden. Ta z P C-tów może być ciężkim orzechem do zgryzienia, a już na pewno nie grajcie we Flashback dwa, bo to, to jest materiał na elegancki odcinek. Zagrajmy w krapa.
Cannon Fodder na konsolę trzy D O, ale tylko w wersji palowskiej.
Legendarna, trudna i miejscami niezwykle irytująca strzelanka od Sensible Software to dziś absolutny klasyk. Ciekawi mnie, ilu z Was ukończyło Cannon Fodder bez użycia kodów, bo tytuł potrafił dać w kość. Gra pojawiła się na wielu platformach, ogólnie wersja pecetowa jest wierna tej wersji z Amigi i można ją uznać, że jest to bardzo dobry port. Jednak według mnie najciekawszą wersją jest ta z trzy D O, z kilku powodów. Zawiera intro z deweloperami Sensible Software, które można było zobaczyć do tej pory jedynie w wersji na Amigę C D trzydzieści dwa wyposażoną w karty F M V, czyli najprościej mówiąc niewiele osób widziało to intro na własne oczy. Dodatkowo są wszystkie filmiki i intra znane z pecetowej wersji wydanej na płycie C D. No tutaj akurat szału nie ma, bo filmy są wyjątkowo obleśne. No ale pojawiły się tylko na P C i trzy D O, więc obie wersje są sobie równe. Jednakże sama rozgrywka już wygląda delikatnie i tutaj chciałbym podkreślić delikatnie inaczej. Wersja z trzy D O posiada bardziej żywe i jasne kolory. Czy to lepiej? To już kwestia subiektywna. Mnie wydaje się, że część rzeczy wygląda lepiej, na przykład dżungla jest bardziej soczysta, tak samo jak latające wszędzie ptaszory, ale na przykład woda wygląda gorzej. W kwestii sterowania gry na padzie, no cóż, nie jest to najlepszym pomysłem, ale nie jest prawdą, że gra nie obsługuje myszy. Obsługuje, bo trzy D O miało mysz na swoim wyposażeniu, więc gra działa podobnie jak na P C-cie. Ale to, czym na pewno wygrywa, to soundtrack. Zamiast modułów dość kiepskiej jakości mamy ścieżki audio i słynne War Never Been So Much Fun brzmi tutaj najlepiej ze wszystkich wersji.
Exhumed na konsolę Sega Saturn.
Tutaj na początku kilka słów wyjaśnień. Exhumed na P C został nazwany Power Slave, choć są to te same gry. No prawie. Wersja na P C korzystała z silnika Build, tego samego co Duke Nukem trzy D i ogólnie jest to taka raczej dość typowa strzelanka w Egipcie. Sama rozgrywka jest całkiem w porządku i gra się w to przyjemnie, choć nie jest to klasa Duke'a czy chociażby Shadow Warrior. Wersja na Saturna z kolei to w zasadzie trochę inny tytuł. Nie opiera się ona na przejściu kolejnych poziomów jeden po drugim. Raczej mamy możliwość dowolnego przechodzenia pomiędzy odwiedzonymi lokacjami, bo gra ma w sobie coś z Metroida. A to dzięki temu, że grze bliżej jest do tytułu przygodowego z elementami strzelanki. Ale to, co zachwyca, to silnik Slave Driver stworzony przez Lobotomy Software i genialnego Ezrę Dreisbacha. Silnik jest w pełnym trzy D. Oznacza to, że przewyższa silnik Build i to o kilka długości. Co ciekawe, gra pojawiła się oryginalnie na Sedze Saturn, a potem przeportowano ją na PlayStation, wciąż z użyciem tego samego engine'u. Jednakże wersja na PlayStation jeden jest też sporo różna od tej z Saturna. Ogólnie najlepiej wypada gra na Sedze Saturn. Posiada świetnie zaprojektowane dynamiczne oświetlenie, jest mechanika rocket jumpów nazwanych tutaj Bomb Boost i kilka ciekawych zmian. Exhumed to bardzo ciekawa gra, która na trzech różnych platformach jest w zasadzie trzykrotnie zupełnie inną grą. Jednak najlepszą wciąż pozostaje ta na Sega Saturn.
Alone in the Dark, Jack is Back na konsolę PlayStation.
Legendarna seria, której pierwsza część była pierwszym survival horrorem w klasycznym rozumieniu. Druga część przenosi nas do rezydencji Hell Kitchen, w której w tajemniczych okolicznościach zaginął przyjaciel Carnby'ego Ted Striker. Gra, podobnie jak poprzednio, korzystała z ciekawej techniki, dość nowatorskiej na swój czas. Po rozrysowanych ręcznie lokacjach poruszała się postać zbudowana z wektorów, czyli tak jak później w pierwszych trzech Residentach. Jako że było to we wczesnych latach dziewięćdziesiątych, gdy grafika trzy D raczkowała, postać była wyjątkowo koślawa i brzydka, Choć i tak był spory progres względem pierwszej odsłony. Gra silniej stawiała na walkę, ale wciąż czekało nas sporo dość trudnych zagadek. Tytuł przeportowano na kilka konsol, ale najciekawsza to ta z PlayStation. Postanowiono wszystkie postacie stworzyć od nowa i oteksturować. Dzisiaj, patrząc na paskudne modele oryginału i paskudne modele wersji z PlayStation jeden, trudno się zdecydować, która lepsza. Niemniej wersja z PlayStation zdaje się być bardziej plastyczna, choć niektóre postacie jak Grace wyglądają niezwykle upiornie. Gra też wygrywa lepszym sterowaniem. Pad okazuje się wyśmienitym narzędziem do gier z Tank Control. Choć przyzwyczaiłem się do klasycznej oprawy w serii Alone in the Dark, to ta z PlayStation daje pewien powiew świeżości. Ciężko powiedzieć, którą wersję polecam. Obie odrzuca oprawa, ale też obie powinno się sprawdzić, bo dają trochę inne odczucia estetyczne. Ciekawa rzecz.
Duke Nukem trzy D na konsolę Sega Saturn.
No któż nie zna Duke Nukem trzy D? To absolutny klasyk. Gra, która robiła furorę w latach dziewięćdziesiątych dzięki niezwykłej wręcz interaktywności środowiska. W wielu grach mogłeś dać stripteaserce dolara czy wysadzić cały budynek. Piękna sprawa. Wersja na P C używała silnika Build i pokazywała, że silnik jest niezwykle elastyczny i można na nim produkować prawdziwe cuda. Grało się w to świetnie i Duke do dzisiaj potrafi bawić. Ale najlepszą wersją tamtych czasów jest wersja na Saturna. Wraca Lobotomy Software i Slave Driver od Ezry Dreisbacha. Tak, Duke Nukem trzy D w wersji na Saturna jest oparty o w pełni trójwymiarowy silnik. Oczywiście sprite'y przeciwników pozostały jak w oryginale, poza, co ciekawe, ostatnim bossem, który został przygotowany w pełnym trzy D. No ale to nie wszystko. Gra oferuje charakterystyczne przechylanie głowy, gdy skręcamy, to detal, ale działa fajnie. Jednak to, co zaskakuje, to dynamiczne oświetlenie. Strzały z broni rozświetlają lokacje, ba, nawet w ciemnych pokojach krótkie serie robią za latarkę. Rozgrywka jest mniej płynna i trudniejsza na saturnowym padzie niż wersja z pecetów, ale nie chodzi tylko o sterowanie, ale też o ilość przeciwników, którzy na nas czyhają. Ogólnie warto zagrać i polecam tą wersję, bo to najfajniejsza wersja Duke'a z tych klasycznych i wyszło dodatkowo to na Sega Saturn, co jest prawdziwym szokiem.
Another World w wersji na konsolę trzy D O.
Kolejny legendarny tytuł, który zapoczątkował cinematic platformery. Gra robi wrażenie, gdy pomyśli się, że to dzieło w zasadzie jednego człowieka, Eryka Chailly. Choć jest względnie krótka, to pozostaje na długo w pamięci, a sprytnie użyta grafika wektorowa sprawia, że tytuł pomimo filmowej jakości zajmował jedynie jedną dyskietkę na pececie. Do dzisiaj to moja ulubiona gra wszechczasów, którą kończyłem niezliczoną ilość razy. Ale jest wersja, która jest względnie lepsza niż ta z pecetów. Lepsza to nieprecyzyjne słowo.
Inna. Wersja na trzy D O dostała ręcznie malowane tła. Nie napiszę piękne, bo to kwestia subiektywna. Od tej wersji całkowicie odcina się Eric Chahi, bo powstała bez jego ingerencji. Niemniej próbowano zamaskować surowe, puste lokacje ręcznie malowanymi tłami i wygląda to całkiem nieźle. Zwłaszcza że im dalej w fabule, tym z lokacji w oryginale bije coraz większa bieda. Przyznaje to sam Eric, którego gonił czas i pod koniec tytułu widać mniejsze przyłożenie do detali. Wersja z trzy D O maskuje te niedociągnięcia. Oferuje na pewno dla nowych graczy bardziej zjadliwą oprawę. Dodatkowo mamy tekstowy prolog do całej rozgrywki, ale to wydaje się zbędnym bajerem. Ciężko powiedzieć, czy polecam tą wersję. Dla mnie ortodoksa jest ona zbyt dużym bluźnierstwem, ale dla graczy, którzy nie znali klasycznej odsłony, ta może być lżejsza w odbiorze. Ciekawy pomysł i wykonanie, które w tamtym czasie miało mówić, że co jak co, ale konsola trzy D O to potężny sprzęt, na którym gry wyglądają po prostu lepiej.
Star Wars Rebel Assault dwa The Hidden Empire w wersji na pierwsze PlayStation.
Druga część Rebel Assault to moja jedna z najbardziej ulubionych gier z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Po pierwszej części naprawiono wiele bolączek, dorzucono specjalnie na potrzeby gry nagrane cutscenki z oryginalnymi gadżetami z filmu i to czuć. Sama rozgrywka jest lepiej zorganizowana, cutscenka płynnie przechodzi w grę, a ta potem płynnie przechodzi w kolejny film. Dzięki temu ma się wrażenie, że na ekranie oglądamy jakiś spin-off Gwiezdnych Wojen. Efekt jest super, ale jak to bywa z grami F M V, tytuł nie zaskoczy nas niczym przy każdym kolejnym przejściu gry. Co ciekawe, wszystko w Rebel Assault na P C wykonano na sprite'ach. Na prerenderowanych tłach strzelamy do sprite'owych stateczków. Nie ma tu ani grama grafiki trzy D. Inaczej jest z wersją na PlayStation. Uznano, że sprite'y są mocno passé i wszystkie stateczki, którymi latamy, jak i strzelamy, zrobiono w postaci modeli trzy D i wyglądają naprawdę świetnie. Atakujące nas TIE Fightery również są obiektami trójwymiarowymi. Dzięki temu gra ma się wrażenie, że jest jeszcze bardziej filmowa. Obleśny sprite Sokoła Millennium z ucieczki w kopalni podmieniono na model trójwymiarowy i wygląda to o niebo lepiej. Niestety, w wersji na konsolę kuleje trochę klatkaż, miejscami widać rwanie filmów. Nie znaczy to, że na P C mamy sześćdziesiąt klatek. Gra mogła działać nawet na wypasionym sprzęcie w maksymalnie dwudziestu klatkach na sekundę, ale i tak na PlayStation jeden, no cóż, jest trochę gorzej. Ale mówimy tylko o tłach, bo same modele wydają się być bardziej płynne od nich. Warto wspomnieć, że wersja na PlayStation jeden za sprawą pada jest łatwiejsza w kontroli, głównie podczas poziomów latanych. Podczas strzelanin faktycznie pad nie wygra z myszą, ale spróbujcie przelecieć poziom w kopalni na myszce. Powodzenia. W wersji na PlayStation na padzie udało mi się to niemal bezbłędnie. Ogólnie polecam wersję z PlayStation jeden, nawet kosztem tych filmów. Pojazdy w trzy D robią robotę i miejscami jest fajniej ogarnięte sterowanie. Nadal to świetna gra, niezależnie od sprzętu, na jakim go ogramy.
Quake na konsolę Sega Saturn.
Pierwsza wersja Quake'a była tytułem, który mocno sprowadzał graczy na ziemię, którzy myśleli, że mają mocarne sprzęty. Rozdzielczość powyżej klasycznej trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści pikseli była w zasadzie dla większości graczy nieosiągalna. Znaczy dało się, ale gra działała może w kilku klatkach na sekundę. Owszem, naprawi to G L Quake, który dodawał wsparcie na trzy D F X-a, ale mówimy tutaj o tej podstawowej wersji klasycznej. Quake to nadal świetna gra i najbardziej lubię w nią grać na tej wersji w trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści pikseli, jaką miałem okazję ogrywać w latach dziewięćdziesiątych na moim cztery osiem sześć. Niemniej, jest wersja na konsolę, która technicznie przewyższa wersję klasyczną z pecetów i jest to wersja na Sega Saturn. Powraca Ezra Dreisbach i jego magiczny silnik. Tym razem Quake również był w pełnym trzy D, ale to nie miało znaczenia, bo przecież pecetowy Quake również był w pełnym trzy D, ale Lobotomy Software do-, dorzuciło również w pełni poligonalnych przeciwników, tak jak na P C, i to już powodowało mały zawrót głowy i na usta cisnęły się pytania, ale jak to? Na Saturnie? Ale to nie wszystko. To, czym wersja Segowa wygrywała, to dynamiczne oświetlenie, które akurat w Quake'u wygląda przekozacko. Dodaje o wiele więcej głębi do lokacji i sprawia, że tytuł jest bardziej plastyczny. Ale jako że to wersja na konsolę, no cóż, trzeba grać konsolowym padem. Ten klasyczny od Segi to prawdziwy koszmar dla takich gier jak Quake. Sterowanie jest niezwykle trudne, a i sama gra nie wybacza błędów. Jest niezwykle ciężko, ale pięknie. Również klatkarz potrafi polecieć na łeb na szyję i nie ma co się dziwić. Na sprzęcie, który w generowaniu grafiki trzy D był słabszy od PlayStation, zrobiono Quake'a. To już powodowało, że łeb chciał eksplodować. A gdy dochodziło do tego, że nawet ten Quake jest ładniejszy niż ten na P C, no to już było coś po prostu absolutnie niezwykłego. Czy polecam? Tak, port na Saturna to ciekawa rzecz. Owszem, trudna, w sterowaniu niezwykle siermiężna, ale sama rzecz jest ciekawym eksperymentem, który nie miał prawa się udać. A jednak, fajna giera.
Mad Dog dwa The Lost Gold na konsolę Philips C D I.
Choć omówię tylko jeden tytuł, odnosi się to do wszystkich gier ze stajni American Laser Games. Wersja na P C była pierwszym filmem interaktywnym, jaki widzieliśmy na oczy. Pierwsza odsłona zajmowała oszałamiające sto piętnaście megabajtów i to robiło robotę, ale druga część ważyła czterysta pięćdziesiąt megabajtów i robiła jeszcze bardziej. To klasyczny celowniczek na szynach z grafiką filmową. Ot odgrywany jest film, pojawia się bandyta, trafiasz, umiera. Film leci dalej, nie trafiasz, tracisz życie i próbujesz ponownie. Gra wyszła w momencie, kiedy kodeki M P G jeden, tak M P G jeden, były zbyt mocożerne na ówczesne komputery i konsole. To spowodowało, że wszyscy twórcy szli w autorskie rozwiązania i kodeki. Nie inaczej było z American Laser Games. Gra miała działać płynnie na C D ROMie pojedynczej prędkości, więc kompresja musiała być konkretna I była. Miejscami na pececie nawet nie widać, do czego strzelasz. Piksele wielkości kafli waliły po oczach, ale co z tego? To był film i było zajebiście. Ale na niepozornej konsoli C D I, która jest uważana za jeden z najgorszych sprzętów do grania, tytuły wyglądały zupełnie inaczej. Płynne, trzydzieści klatek i wysokiej jakości obraz. Ale jak to? Ano, C D I posiadało sprzętowe dekodery M P G jeden i mogły sobie pozwolić na takie rarytasy. Mad Dog na C D I to zupełnie inna gra. Piękna, płynna i nadal wysoce zajebista. Gdybym tylko wiedział w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, że jest konsola, która potrafi sprawić, że Mad Dog tak wygląda, chyba bym dostał udaru z zazdrości, więc może to i lepiej. Nikt nie wiedział o C D I i wszyscy żyli tym, co oferowano na P C i było fajnie. Ale i tak wersje C D I to przekozackie porty. Każda gra od American Laser Games wygląda tak samo zajebiście, a nawet i więcej gier od innych producentów, ale to materiał na osobny film. Dzisiaj gry wyszły też na D V D, Blu-rayach, ale w latach dziewięćdziesiątych, gdy rozpoczynała się era filmów interaktywnych i byliśmy karmieni grafiką o rozdzielczości sto sześćdziesiąt na sto dwadzieścia pikseli, taki Mad Dog C D I jawił się jak najbardziej zaawansowany high-tech świata. Polecam ograć na C D I. Ja uważam, że konsola od Philipsa była całkiem niezłą maszyną, a w grach F M V masakrowała pecety w każdym calu. Przynajmniej przez jakiś czas. A czy ty znasz gry, które były bardziej zaawansowane technologicznie na konsoli niż ich odpowiedniki na pececie? Podziel się nimi w komentarzu.
Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.